Sąd Rejonowy w Strzelcach Opolskich zastosował areszt, trzymiesięczny areszt wobec podejrzanego Artura W. Sąd uznał, że ten środek zapobiegawczy będzie najwłaściwszy w tej sytuacji. Po pierwsze ze względu na obawy matactwa. Mimo iż podejrzany przyznał się do popełnienia zarzuconego mu czynu i złożył obszerne wyjaśnienia, nadal wiele okoliczności tej sprawy nie zostało wyjaśnionych. I istnieje obawa, że na wolności może próbować wpływać na zeznania świadków, skłaniając ich do składania fałszywych zeznań. Druga przesłanka to jest zagrożenie wysoką karą. Ten czyn jest zagrożony karą przekraczającą osiem lat pozbawienia wolności. Dodatkowo działanie sprawcy cechowało się wysokim stopniem brutalności, no i też stopień społecznej szkodliwości tego czynu był bardzo wysoki. To przesądziło o zastosowaniu aresztu.